Jeżeli ten podatnik technicznie rzecz biorąc popełni jakiś mało istotny błąd i dochowa należytej staranności, no to ten podatnik powinien uniknąć nakładania na niego tej dodatkowej sankcji, ponieważ ta sankcja ma być zarezerwowana tylko dla tych faktycznych oszustów.
Dzień dobry Państwu, Anna Strzelecka, CRIDOTEKA Podatkowa Międzymiastowa. Ostatni odcinek z tematu SLIM VAT trzy. Ponownie jest z nami Konrad Dura, który jest, <laughs> dzień dobry, który jest menedżerem w naszym kridowym dziale V A T.
Witam serdecznie.
I kontynuujemy rozmowę na temat tego, co zmiany SLIM VAT trzy przewidziane odmienią w życiu przedsiębiorców. Omówiliśmy w drugim odcinku już kilka kwestii, a teraz przejdźmy do, tak z punktu widzenia laika w zakresie V A T, zagadnienia dość skomplikowanego, mianowicie kwestii współczynnika.
Tak. Hmm.
Dla, dla nielaika też jest to skomplikowany temat, rozumiem?
Dla nielaika też jest to skomplikowane. Nieraz mieliśmy z tym spore problemy, żeby prawidłowo ten współczynnik wyliczyć, ale mówimy współczynnik, współczynnik, w ogóle o co chodzi?
Mhm.
To tak tytułem przypomnienia, podatnicy, którzy prowadzą działalność gospodarczą, czasami mają taką sytuację, że sprzedają w transakcjach opodatkowanych, czasami nieopodatkowanych, czyli zwolnionych, tak? Nie zawsze prowadzą działalność tylko i wyłącznie opodatkowaną. Na co to rzutuje? Rzutuje to na prawo do odliczania podatku V A T. Generalna zasada, tak powiedzmy roboczo przyjmijmy ją na potrzeby tego, tego podcastu, mówi tak. Jeżeli wykorzystuję zakupiony towar czy usługę na cele związane z działalnością opodatkowaną V A T-em, to mam prawo do odliczenia. Ale jeżeli tą usługę wykorzystuję dla celów zwolnionych, to w takim przypadku prawa do odliczenia nie ma. No i oczywiście w idealnym świecie mielibyśmy takie założenie, że jesteśmy w stanie bezpośrednio i trafnie przypisać nasze wydatki do działalności opodatkowanej i do działalności zwolnionej. I automatycznie od tych, które, tych wydatków, które są związane z działalnością opodatkowaną, odliczalibyśmy V A T. Ale no, praktyka biznesowa jest nieco inna i niestety bardzo często y, są pewne grupy wspólnych wydatków, tak, które y, no, są jakby przypisane i do działalności zwolnionej, i do opodatkowanej. Przykładowo prowadzę działalność w charakterze mieszanym, więc usługi księgowe, które zakupię, będą związane i z tym, i z tym obszarem. Więc automatycznie muszę zdecydować się, ile z tej faktury od księgowej ja tego V A T-u mogę odliczyć, a ile nie.
I właśnie tutaj wchodzi nam, przychodzi nam z pomocą ta proporcja, ten cały współczynnik i zasada jest taka. Współczynnik wyliczam, znaczy bazując na naszych obrotach sprzedaży opodatkowanej w stosunku do sumy sprzedaży opodatkowanej i zwolnionej. No i jak wykonam to działanie matematyczne, to ustalam, czy ta proporcja wynosi, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto. W jakby najlepszym wariancie to ta proporcja powinna wynosić jak najbliżej stu, no bo wtedy większość tego V A T-u odliczamy. Ale są oczywiście takie przypadki, gdzie technicznie rzecz biorąc, no mamy dziewięćdziesiąt osiem procent, dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tak, na korzyść tego odliczenia. No to aż się prosi, żeby to zaokrąglić. Aż się prosi, żeby to zaokrąglić, ale przepisy stoją na przeszkodzie. No przepisy mówią tak, możesz zaokrąglić sobie do stu, czyli po prostu odliczać cały V A T, drogi podatniku, w sytuacji, gdy proporcja przekracza dziewięćdziesiąt osiem procent na korzyść tego odliczenia. Ale jest haczyk. Kwota V A T-u, który możemy sobie odliczyć, tak, tych dwóch procent w cudzysłowie, nie może przekraczać pięćset złotych. To proszę Państwa, no to wystarczą dwie drobne faktury i my już przekraczamy ten V A T, tak, mimo że to jest dziewięćdziesiąt dziewięć do dziewięćdziesięciu ośmiu procent tej proporcji, to i tak z tego mechanizmu uproszczenia nie skorzystamy. No i tutaj ministerstwo chyba stwierdziło, że no, to była fajna instytucja, ale chyba praktycznie niewykorzystywana, więc stwierdziło, zmieńmy to. No i oczywiście proporcja nadal musi być na poziomie około dziewięćdziesięciu ośmiu procent, żeby móc skorzystać z tego zaokrąglenia do stu, ale kwota V A T-u wynikająca z tego zaokrąglenia, tej oszczędności, musi mieścić się w przedziale od zera do dziesięciu tysięcy. Tak? Czyli mamy dziesięć tysięcy V A T-u, to już nam daje pewną możliwość. Tak? Już większość przedsiębiorców będzie mogła skorzystać z tego, tego uproszczenia. No i dzięki temu będzie po prostu odliczać sobie sto procent V A T-u, nawet jeżeli ma mieszaną sprzedaż zwolnioną i opodatkowaną, ale ta część opodatkowana to jest dziewięćdziesiąt osiem procent ich działalności, no to spokojnie z tego zaokrąglenia do stu będą mogli skorzystać. To niesie za sobą też pewne konsekwencje, tak? No bo jak mamy ten prewspółczynnik, mamy tą, tą, tą proporcję stosowaną w firmie, no to jakoś musimy to sobie oszacować. No i teraz wyobraźmy sobie taką prostą sytuację, że my startujemy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, specjalnie powiem o dwudziestym drugim, z tym prewspółczynnikiem, tak? Czyli chcemy sobie jakąś tą proporcję oszacować, no bo wiemy, że sprzedajemy na Z W i na powiedzmy dwadzieścia trzy procent, tak? No to co robimy? No nie wiemy, jak ta sprzedaż będzie wyglądała w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, więc przepisy mówią tak, sięgnij do wyników z roku poprzedniego. Więc taki nasz podatnik zadowolony sięga sobie do dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tam mu wychodzi jakaś ta proporcja, To załóżmy, że nie wiem, wychodzi mu ta proporcja na poziomie siedemdziesiąt jeden procent. Tak? Na przykładach jest najlepiej pokazywać. No i on przez cały ten dwa tysiące dwudziesty drugi rok rozlicza tą proporcję na poziomie siedemdziesiąt jeden procent. No ale rok rokowi nierówny. Przyszedł dwa tysiące dwudziesty trzeci, trzeba zrobić korektę. No i co się dzieje? No i różnica pomiędzy tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym, tej, tą, tą taką tą preproporcją, którą sobie wyliczyliśmy, przyjęliśmy hipotetycznie, a między faktycznym rozliczeniem jest jeden procent. Było siedemdziesiąt jeden, taki stosowaliśmy współczynnik, wyszło nam faktycznie po zliczeniu tych faktur, porównaniu, przeliczeniu siedemdziesiąt dwa. Normalnie w takiej sytuacji musielibyśmy zrobić na początku roku korektę vatowską, wyrównać to nasze odliczenie. No i tutaj ustawodawca mówi tak, no ale to są małe kwoty, jakieś niewielkie procenty, po co? No i właśnie SLIM VAT trzy daje nam taką możliwość, że jeżeli różnica pomiędzy tą, tym prewspółczynnikiem ustalonym na podstawie wyników z lat poprzednich, a faktycznym, faktycznie wyliczoną proporcją za dany rok jest mniejsza niż dwa procent, to nie musimy robić korekty. I dają nam święty spokój. I to jest duża, duża, duża jakby wartość dodana dla księgowych, bo one nie muszą siedzieć nad tym i liczyć tego, dłubać.
Ulga.
Oczywiście tam są też ograniczenia, tam jest też próg dziesięć tysięcy, czyli ta oszczędność w tym, na zastosowaniu tego uproszczenia też nie pozwala, nie może być większa niż dziesięć tysięcy złotych, więc oczywiście organ w tym M F nam tutaj wprowadza pewne granice, ale mimo wszystko i tak, i tak pozostawia nam tą możliwość, tak, skorygowania. Oczywiście to może być na naszą korzyść bądź na naszą niekorzyść, tak? No bo jeżeli prewspółczynnik był wyższy o jeden procent niż ten, który powinien być zastosowany, no to to jest na naszą korzyść, tak? Ale jeżeli on jest niższy o jeden procent, to też możemy dobrowolnie stwierdzić, że nie będziemy tego korygować, bo tam o jeden procent już nie warto się w ogóle tym zajmować, tak? Więc to jest jakby kolejny taki element z tym prewspółczynnikiem, który gdzieś tam nam się pojawia na horyzoncie w ramach Slim vatu. No i tu już jest takie ostatnie techniczne uproszczenie tego działania z prewspółczynnikami, współczynnikami, tymi proporcjami. M F do tej pory jakby nakładał na, znaczy przepisy nakładały obowiązek na podatnika uzgodnienia tego prewspółczynnika, tak, z Urzędem Skarbowym w formie protokołu. Teraz wystarczy już tylko zawiadomić, że wyliczyliśmy, tak? Więc nie będziemy musieli do urzędu chodzić, uzgadniać, spotykać się, tylko tam wysyłamy krótkie pismo z informacją, uzgo- Tak nam to wyszło, przyjmij do wiadomości.
Jasne.
To tyle, jeżeli właśnie chodzi o te prewspółczynniki. Wydawać by się mogło, że to nie jest temat jakiś super powszechny. No ale nie ukrywajmy, no, większość z nas, no, a przynajmniej spora grupa przedsiębiorców ma tutaj, proszę Państwa, gdzieś coś z tym V A T-em zwolnionym do czynienia, więc u większości przedsiębiorców kiedyś, prędzej czy później ten prewspółczynnik i, i współczynnik proporcji się pojawi. Dlatego te ułatwienia, o których tutaj mówi SLIM VAT trzy, no są godne odnotowania.
A czy są jakieś inne godne odnotowania jeszcze ułatwienia, na przykład w obrocie międzynarodowym?
No jest, jest kilka takich ułatwień. One są troszeczkę konsekwencją zmian, które wymusił na nas Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej. To jest pokłosie wyroków dotyczących wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów, gdzie Trybunał zakwestionował zbyt rygorystyczne regulacje po stronie polskiej, które pozbawiały podatnika prawa do odliczenia podatku V A T w określonych przypadkach. Znaczy, nawet może nie tyle co pozbawiały, co odraczały ten termin, tak? I tutaj problem sprowadzał się do tego, w którym momencie otrzymujemy fakturę od naszego kontrahenta, od którego kupiliśmy towar. I tutaj czasami bywało różnie, tak? Bo zdarzało się tak, że ta faktura do nas przychodziła no, po ładnych paru miesiącach. No i teraz wewnątrzwspólnotowe nabycie towaru, no to musimy ten V A T rozliczyć w Polsce, czyli płacimy podatek. Modelowo mielibyśmy również prawo do odliczenia podatku wynikającego z tej fakturki pod warunkiem, że tą fakturę otrzymamy w ciągu trzech miesięcy. No i teraz tutaj powstawało takie okienko, że pomiędzy jakby nabyciem tego towaru a otrzymaniem faktury, czyli pomiędzy powstaniem obowiązku podatkowego a otrzymaniem faktury, mieliśmy prawo tylko do naliczenia, poda- do naliczenia podatku należnego, ale już nie mieliśmy prawa do odliczenia podatku naliczonego. No i efekt był taki, że po prostu przez trzy miesiące kredytowaliśmy państwo. Super? No nie sądzę. M F tutaj stwierdził, że no niestety Trybunał tak skutecznie ten temat wałkował, że wymusił na naszych rządzących zmianę. Najpierw troszeczkę poprawiono te przepisy w ramach SLIM VAT dwa i jakby złagodzono tą sankcję w postaci braku prawa do odliczenia. Natomiast w SLIM VAT trzy nasi rządzący poszli o krok dalej, wręcz stwierdzając, że No w zasadzie to nie potrzebujemy tej faktury już, tak? Nie potrzebujemy tej faktury i nie musimy tej faktury otrzymać jakby na czas w ciągu tych trzech miesięcy, żeby mieć prawo do odliczenia. To nie znaczy, że my tej faktury w ogóle nie potrzebujemy, tak? No to też bądźmy szczerzy, to, to, to nie o to chodzi, tak? Żebyśmy tej fakturki w ogóle nie otrzymali i żyli sobie w świecie bez faktur, bo, bo, bo chociażby K S E F nam tego w przyszłości nie przepuści. To jest pierwsza ważna rzecz w obrocie międzynarodowym. Druga z kolei dotyczy jakby sytuacji, w której przy W D T, gdzie zmienia nam się moment korekty. Jeżeli nie dostaniemy na czas faktury, tutaj też mamy możliwość jakby szybszego skorygowania, prostszego skorygowania rozliczeń. Tam się zmienia rozliczenia w ten sposób, że zamiast wystawiać taką korektę faktury i rozliczać ją w momencie dostawy towaru, czyli powiedzmy, nie wiem tego, niech to będzie sierpień, to będziemy mogli ją rozliczyć we wrześniu, czyli w momencie wystawienia faktury. To też jest pewne ułatwienie po stronie podatników, dla podatników związane z tym obrotem typowym, takim międzynarodowym. Przede wszystkim najważniejsza dla mnie zmiana w tym obszarze to jest ten brak obowiązku dysponowania fakturą na moment jakby zakupu towaru, czyli tego wewnątrzwspólnotowego nabycia towaru. Tak? I to nam daje prawo do neutralnego rozliczenia tej transakcji od samego początku, bez czekania trzy miesiące i bez jakby zbędnych korekt.
To jeszcze dwie rzeczy. Ty w pierwszym odcinku wspomniałeś jeszcze o, o dwóch zmianach, o które chciałam cię zapytać. Już króciutko, bo z tego, co mówiłeś, nie są one zbyt rozbudowane, ale chyba istotne. Sankcja V A T. Co tam się dzieje?
Ech, sankcja V A T, sankcja V A T. No tutaj jakby były różne podejścia, różne pomysły, co z tym fantem zrobić. Trybunał e, Sprawiedliwości Unii Europejskiej oczywiście też e, kwestionował wprowadzone przez Polskę rozwiązania. Otóż e, przede wszystkim sprowadzało się do tego, że T S U E zakwestionował możliwość takiego bezkarnego w każdej sytuacji nakładania na polskich przedsiębiorców sankcji w wysokości trzydzieści procent, tak jakby zrównując każdego przedsiębiorcę z przestępcą. Bo taki był zamysł, tak, że no każdy błąd de facto był błędem, który powodował, że ta...
Wszyscy jesteśmy oszustami.
Tak, że jesteśmy oszustami, dokładnie, masz, masz, masz rację. No i tutaj mamy jakby zmiany, które mają doprowadzić i jednocześnie jakby wykonać ten wyrok T S U E i mają one doprowadzić do takiego zróżnicowania, że oszust będzie oszustem, a jednak normalny podatnik, który czasami popełnia błędy, to jest po prostu podatnikiem, który popełnia błędy. No jeżeli ten podatnik technicznie rzecz biorąc popełni jakiś mało istotny błąd i dochowa należytej staranności, no to ten podatnik powinien uniknąć nakładania na niego tej dodatkowej sankcji, ponieważ ta sankcja ma być zarezerwowana tylko dla tych faktycznych oszustów.
Problem polega na tym, że uznaniowość organów w tym zakresie może być bardzo duża. Przepisy są nieostre, intencja jest dobra, aczkolwiek wykonanie moim zdaniem nie do końca wymarzone. Wątpię, żeby nasze organy podatkowe często korzystały z tego narzędzia, raczej będą twierdzić, że skoro popełniłeś błąd, to nie dochowałeś należytej staranności, a skoro nie dochowałeś należytej staranności, to nie ma tej szczególnej przesłanki, która pozwalałaby wyłączyć tą sankcję, doda-, czyli tą, tą dodatkową opłatę, tak, którą trzeba by ponieść. Więc pomysł fajny, wykonanie takie sobie, chociaż zobaczmy w praktyce, bo intencja, intencja tutaj była całkiem niezła.
Dokładnie.
I to jest, mam wrażenie, troszeczkę taki, taka chęć uporządkowania pewnych rozliczeń, tak? Znaczy traktowania podatników, tak? Żeby każdy podatnik wiedział, że warto jednak skorygować, zrobić coś w porządku, e, niż kombinować.
Jasne.
E, mówiłaś o dwóch zmianach, tak?
Tak, bo jeszcze wspominałeś o y, unifikacji, y, jeżeli można użyć takiego słowa, procedur wydawania różnego rodzaju informacji.
Y, tak, to jest taka zmiana, która de facto jakby troszkę ma wprowadzić więcej porządku, tak? Bo na ten moment mamy wiążącą informację stawkową, którą wydaje dyrektor K I S. Mamy wiążącą informację akcyzową, to z kolei tę wydaje dyrektor Izby Administracji Skarbowej we Wrocławiu. Wiążąca informacja taryfowa i wiążąca informacja o pochodzeniu, kolejne jakby instrumenty interpretacyjne, z kolei Warszawa. A już nie powiem, że w drugich instancjach też jest w cały świat to wszystko poukładane. Technicznie zamysł był taki, żeby jeden organ, który zajmuje się interpretowaniem przepisów, wydawał wszystkie te, te, te interpretacje, te informacje. I padło oczywiście tutaj na dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej, czyli w tym momencie jakby dyrektor Krajowej Informacji Skarbowej będzie nie tylko rozstrzygał o wnioskach o interpretację podatkową, ale również dojdą do tego wisy, wnioski o ten wiążące informacje akcyzowe i tak dalej. Tak? Czyli koncepcja jest taka. Zbierzmy wszystko w jednych rękach, zapewnijmy jakąś większą unifikację, zapewnijmy też pewien taki poziom jakby o, pozwalający na, na jakby spójne i rzeczowe orzekanie w tych sprawach, a nie, że w jednym urzędzie będzie tak, w drugim tak, w trzecim inaczej. Tak? No, po to wprowadzono na początku dawno temu interpretację podatkową, w, wydawaną przez dyrektora K I S, żeby to wszystko zunifikować i tak samo teraz robimy z pozostałymi narzędziami.
Żeby wyeliminować zjawisko szkoły otwockiej i falenickiej w zakresie różnego rodzaju klasyfikacji.
Tak jest.
Dobrze.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję, Konradzie. Słoneczny, jak widać, jeżeli Państwo oglądają Kraków, pozdrawia serdecznie Warszawę, która jest słoneczna.
Jest raczej bardziej pochmurna dzisiaj.
Bożeż ty mój, dlaczego nie jestem zdziwiona? <laughs> Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję, Konradzie.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję Państwu. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Wysłuchali Państwo jedenastego odcinka z cyklu Podatkowa Międzymiastowa w ramach podcastu Cridoteki. Nasz podcast jest dostępny na różnych platformach, w tym Spotify i Apple Podcasty, a także w wersji wideo na YouTube. Dziękujemy za wysłuchanie i do usłyszenia w następnym odcinku.